Dzień dobry, nazywam się Aleksander Haretski, znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Chciałbym Państwu przedstawić tutaj osobę, która skończyła u nas tutaj turnus uzdrowienia i chciałby się podzielić swoją opinią z Państwem. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Mam na imię Hania. Przyjechałam tutaj głównie z powodu y, dolegliwości kręgosłupa. Jeszcze tam dodatkowe dolegliwości też miałam i mam. No już w tej chwili to wszystko pięknie się wycofuje. No znalazłam się w tym magicznym miejscu zupełnie przypadkiem, ale z wielką ochotą tu przyjechałam. Wiedziałam, że tu muszę być.
Ma, ma Pani lat ile, jeżeli nie jest tajemnica?
I tak się stało. No niechętnie, około siedemdziesiąt plus
Około. Około. <laughs> Okej. Ma Pani piękny wiek, czyli tych trochę dolegliwości się nazbierało.
nazbierało się.
Dobrze, jak z hartowaniem Pani sobie radziła? Bo często osoby się boją tego, na przykład czy w starszym wieku nawet takie rzeczy zacząć.
Tak,
Nigdy nie jest za późno, jak to się mówi.
tak. Miałam obawy. W pierwszym dniu z wielkim napięciem weszłam i pod ten prysznic, i do bani.
Mhm.
Ale ponieważ wcześniej już w domu troszeczkę ćwiczyłam z tą zimną wodą, więc ten strach nie był taki wielki, ale był.
Super. No i pod koniec tygodnia, to pod koniec terapii, no widzi Pani, Państwo to jak słyszą, można do tego się przełamać, tylko nie ma czego się bać, tylko nasza blokada psychologiczna, tak?
No teraz to już jest przyjemność. Tak, nie. Tak, w tej chwili już i, i dla mnie, i dla koleżanek już jest za krótki czas otwarcia tej bani, <laughs> bo byśmy chciały jeszcze, tak, tak, tak.
Tak, tak, że można co chwilę wydłużać sobie ten czas i hartować się dłużej, jak najbardziej.
Można i rzeczywiście daje, <clears throat> daje efekt.
I tego polecamy, i tego polecamy codziennie, tak?
Są.
Bo
Kręgosłup w ogóle wyginam się jak trzydziestka.
tak, tu, tutaj i naprawiamy manualnie, nastawiamy kręgosłup i oczywiście masaże usprawniałem, że te mięśnie są bardziej rozluźnione oczywiście, więc to wszystko pozytywnie bardzo wpływa.
Tak, tak, tak. Masaże wspaniałe.
Mhm.
Cudowna technika, o której w ogóle nie widziałam, nigdy nie słyszałam. I takie mnóstwo tych masaży, więc nie może nie pomóc. Po prostu to jest niemożliwe.
No pewnie, że tak. A jak z oczyszczaniem?
No, ciężko.
Ciężko.
To jest, to jest, tak, jest.
Ciężko. No tak, oczyszczanie wątroby jest troszkę skomplikowane. Wiele osób do nas przyjeżdża tutaj do ośrodka, żeby pierwszy raz takie oczyszczanie przeprowadzić, żeby się nie bać później w domu wykonywać.
Tak, właśnie.
I tego właśnie tutaj uczymy przede wszystkim. Polecamy to wykonywać raz w miesiącu zdrowym osobom, a jak ktoś ma w ogóle problemy, to nawet częściej, tak?
Tak,
I tutaj Państwo tutaj się nauczyli, spokojnie możemy dalej też w domu, polecamy kontynuować. Metody te można, pewne rzeczy można też w domu powtarzać, jak najbardziej już o tym wiecie i przede wszystkim w praktyce jak to można stosować, tak?
tak, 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 tak. To wszystko zostało nam powiedziane, wyjaśnione I no jestem bardzo zadowolona.
No i cieszymy się bardzo. Czyli osoby, którzy nas oglądają, możemy powiedzieć, że co, nie ma czego się bać, trzeba się tego przyłamać.
Nie ma czego się bać. Zachęcamy i ja polecam.
Super. Dziękuję bardzo za Pani opinię i Państwu za kolejną naszą tutaj e, e, opinię, którą pozytywną oczywiście.
Dziękuję bardzo.
My będziemy się starać wszystkim pomagać, dlatego serdecznie zapraszamy do kontaktu. Zapraszamy się i do ośrodku, i oczywiście, żeby coś było potrzebne na odległość, też będziemy się starać pomagać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.